Cześć wszyscy! Witamy Was w moim domu. Już niedługo, słuchajcie. Jak y, pewnie większość z Was wie z TikToka i Instagrama i każdego innego miejsca, gdzieś do klatki, mam robale. Nie byle jakie, karaczany, obrzydliwe, ogromne. Wchodzę do kuchni o czwartej nad ranem, żeby iść do pracy, a tam piętnaście robali wszędzie. By dodać do tej sytuacji pięknej, wspaniałej, mamy również cieknący prysznic. Dziurę w ścianie, którą musieli zrobić, żeby dowiedzieć się, skąd cieknie prysznic. Dwie osuszarki i wiatrak, które są w tym momencie wyłączone, bo nie usłyszelibyście mnie wcale, na tyle są głośne. Dlatego przeprowadzam się, słuchajcie, mam mniej więcej milion kartonów. Liczę, że uda nam się chociaż dwa dzisiaj spakować. Generalnie w miejscu, w którym obecnie jestem, mieszkam bardzo niedługo, bo kilka miesięcy, ale no niestety robi się niebezpiecznie. Mam grzyba w ścianie, mam pleśń pod listwami i mam robale, więc w trybie ekspresowym muszę się stąd wyprowadzić, żeby po prostu mi się nie stała krzywda. E, dlatego pakujemy się. Jest zabawnie, bo poprzednich pudeł jeszcze nie zdążyłam spakować. W sensie rozpakowałam większość, ok? Chodzi o takie głupie rzeczy typu, nie wiem, stroje na Halloween albo jakieś tam mega letnie rzeczy. Zaczęłam się tutaj czuć trochę jak w domu, więc e, to te minusy, bo generalnie miałam super lokalizację i do pracy, i, i nagrywkową, ale są plusy. Uznałam, że w nowym mieszkaniu y, jesteśmy w stanie specjalny pokój zrobić tylko na nagrywki, tylko na live'y, tylko do, słuchajcie, robienia moich tutaj e, rzeczy takich typowo content kreatorskich, więc jestem bardzo podekscytowana i mam nadzieję, że trochę pomożecie mi go zaprojektować i ogarnąć tak, żeby było... Boże, myślałam, że to jest robak. Widzicie, ja już dostaję tutaj po prostu jakieś schizy z tymi robalami. No! Pokażę Wam teraz robala. Tak wygląda robal. Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo czwarty nad ranem jest naprawdę przerażający. Ja się tylko cieszę, że ja nie mieszkam sama. Myślę, że jakbym mieszkała sama, to bym stąd uciekła. Na szczęście jest mój wspaniały współlokator, który je um, wysyła na drugą stronę. Pakujemy się! Witam Was z mojej podłogi, słuchajcie. Ja mam na przeprowadzkę tydzień. Mam siedem dni, żeby się cała spakować. Zabrać rzeczy z tego mieszkania do tamtego mieszkania. Ja jestem w trakcie sesji, w trakcie praktyk, mam moją normalną pracę i chciałabym jeszcze trzymać jakiekolwiek tempo na social mediach. Czy jest to do zrobienia? Prawdopodobnie nie. Czy będziemy próbować? Prawdopodobnie tak. Dzisiaj mam, słuchajcie, dzień, w którym nie mam mnie ani na, w pracy, ani na praktykach. Za to mam imprezę firmową, na której może będę, może nie. To zobaczymy potem. Na razie mam pierwszy karton. Będę go musiała skleić od spodu. Uznałam, że zaczniemy sobie od pakowania ubrań, no bo mam masę letnich ubrań, których nie założę w ciągu tego tygodnia, które mogę po prostu, wiecie, wpakować i y, mieć już przynajmniej jedną rzecz zaliczoną i mieć poczucie, że cokolwiek zrobiłam.
I mam jeszcze cały worek prania, który muszę uprać. Upewnić się, że więcej prania nie dojdzie w tym tygodniu, w sensie prać wszystko mega na bieżąco, tak żeby mieć jak najmniej rzeczy do zabrania do nowego mieszkania. To. I mam nadzieję, że uda mi się chociaż jedną trzecią rzeczy z tego mieszkania wyrzucić, bo ja, kurde, jak wszyscy, mam za dużo rzeczy. Ja uważam, że wszyscy ludzie mają za dużo rzeczy i ja naprawdę staram się dbać o mój konsumpcjonizm i nie kupować niepotrzebnych rzeczy. Ym... I przeprowadzki lubię, chyba tylko dlatego, że po prostu mogę sobie wszystko zebrać w jednym miejscu i naprawdę zastanowić się, czy czegoś potrzebuję. Na pierwszym miejscu wyrzuciłabym moje obrzydliwe drzewko świąteczne. I chyba to zrobię. Chyba to zrobię. Mój współlokator nie wie o tym, że ja to dzisiaj robię. Wydaje mi się, bo część rzeczy macie, mamy, wiecie, wspólnych, no mieszkamy razem, em, że on może być lekko w szoku. Ale czy to brzmi jak mój problem? Kiedy on wróci do domu, to ja będę na treningu, więc trzeba mu obiad zrobić. Ja jestem dobrą współlokatorką, on więcej sprząta, ja więcej gotuję, wiecie, o co chodzi, to jest taki co-living. Dobra, zaczynamy od pudła. Jeśli myślicie, że ja mam jakiekolwiek doświadczenie, to niewielkie. No w sklejaniu pudeł, czy ja potrzebuję mieć doświadczenie? Chyba nie. Najpierw wrzucimy te dwa. O, tak by wypadało. Pyk, czmyk. Nie mam nożyczek, gdzieś są. Lecimy na żywioł. E, dobra. Poradzimy sobie, dobra. Pyk, czmyk i robimy rekonesans jednej z moich szafek. Generalnie jest syf, to już wiemy. Ale będzie ok. O, spódniczka na lato. Nie założę jej przez tydzień, na pewno. Sukienka na lato. Również. Czy ja nie powinnam ubrań wkładać w worki? Czy to by nie było lepsze, a pudła zostawić na rzeczy, których nie mogę schować w worki? Może to jest lepszy pomysł. Widzicie, ja tutaj na bieżąco myślę. O, kolejna kiecka, której na pewno przez tydzień nie założę. W ogóle fajnie byłoby sobie te rzeczy tak pogrupować właśnie na letnie. Dobra, to wszystko chyba pójdzie jednak do worków. To jest moim zdaniem chyba lepszy pomysł. Spódniczka raczej jej nie będę potrzebować. Ta sukienka jest w ogóle strasznie fajna. Kupiłam ją kiedyś w Primarku i ona jest z wiskozy. Kosztowała mnie piętnaście złotych. Więc jeżeli szukacie rzeczy trochę lepszych jakościowo względem materiałów, to Primark czasami, czasami, czasami umie. Dobra, idziemy dalej. To wszystko są rzeczy, których raczej nie założę. Tak myślę. To jeszcze może mogłabym założyć, jakbym szła gdzieś. Wy się nie bójcie, że ja tak wszystko rzucam. To będzie poukładane później. Więc spokojna wasza ochrona. Co za time skip. Nie wyglądam jak wczoraj. Mam inne włosy, mam inny makijaż i, i ubrania. Może dlatego, że nie jest wczoraj. Miałam pakować pudła.
I worki. Ale um, odwołali mi trening, więc poszłam na kręgle. <laughs> To ja cię, dowód na to, że byłam na kręglach. Słuchajcie, ja ym, wielokrotnie zaczynam kręcić vlogi, ale w ciągu dnia dzieje się coś, czego ja nie mogę ominąć, albo co mi wchodzi tak w drogę, że vlog trwa dłużej niż jeden dzień. Um, ale wiecie co? Może tak jest, może tak po prostu jest. Moim planem na dzisiaj jest skupienie się na pakowaniu elektroniki. Nie patrzcie się na moje drzewko świąteczne. Ja wiem, że jest luty. Wróciłam z zakupów. Zrobiłam dziesięć bitew na TikToku. Nagrałam trzy TikToki, nawet zabawne moim zdaniem. Więc wiecie, coś się dzieje. Dobra. O Jezu, przykleiłam to nie w tą stronę. No tak, no i oczywiście, że tak. Dobra. Nożyczki mam gdzieś, więc nie szukam ich. Będę po prostu tą taśmę odgryzać. Jest pudło. Jeden z wielu sukcesów dnia dzisiejszego. Mam jakąś taką torebkę, która chyba nie jest mi do niczego potrzebna. Co prawda jest to funkcjonująca torebka, ale czy ja ją powinnam wyrzucić? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiecie, o co chodzi? Ja nie wiem, co mi się może przydać w życiu. Szarfa urodzinowa zostaje. Krzyżówka. U, ale ona jest z wykreślanką, ale jest popsuta. Jest z wykreślanką, więc jest hot, ale jest popsuta. Czy ja będę robić tą wykreślankę? Chciałabym powiedzieć, że tak, ale jest tak rozerwana, że nie będę. Ona jest czymś zalana, słuchajcie. O! Tu macie moje influencerskie te dziady. To zostawię. Wiecie, akurat w tym momencie przeglądamy szafkę, w której jest trochę wszystko. O, na przykład tutaj mamy myszkę, która działa, więc myszkę sobie zostawię. Mamy kości do gry. Mamy jakieś niepokończone projekty pierścionków. Patrzcie, tak wygląda. Zrobiony, zlutowany z cyny. Mam zdjęcia z moimi przyjaciółmi. Zdjęcia oczywiście zostają. Zdjęć mam w tej szafce akurat masę. Bańki mydlane. Trochę chcę je zostawić, ale czy ja z nich kiedykolwiek skorzystam? Skorzystam z baniek. O! Krem z filtrem. To się przyda, to powinnam z tego częściej korzystać. Jeżeli będę na stałe już pomarszczona, to jest to moja wina, gdyż nie stosuję kremu z filtrem. Tutaj są, to jest do włosów, słuchajcie, taka folia. Niech to zostanie. To, co to jest? To jest jakiś zapach. Okej. Okaina! To może w przyszłym mieszkaniu będziemy wkurzać sąsiadów. Miałam kiedyś nagrać drugą część tego w ogóle. Grę na Okainie. Jeszcze tego nie zrobiłam, ale może kiedyś. To myślę, że mogę całe zabrać, bo to są jakieś pierdolety. Mam nadzieję, że mój współlokator będzie ze mnie dumny. O, tutaj mam, słuchajcie, na przykład moje kolczyki. Takie mam fancy kolczyki, patrzcie. Takie sobie kupiłam kolczyki. Założyłam je dwa razy. Well. Bo jestem mało fancy. Tutaj mam, słuchajcie, trzydzieści złotych w monetach, uwaga.
Z Katowic. To jest moneta z Katowic i mam w niej trzydzieści złotych. Dlaczego? Nie wiem. Literalnie nie jestem w stanie Wam powiedzieć, skąd to się wzięło w moim mieszkaniu, ale chyba jedzie ze mną do nowego mieszkania. Ej, ja naprawdę powinnam... Nie wiem. O, to jest akurat ważne, bo to jest na te... Napięty. To gdzieś wsadzę do, do leków. O. Tutaj jest pudełko po okularach. Czy ja potrzebuję ich piętnaście? Raczej nie. O, tutaj patrzcie, mam C-Bloggers. Dostałam złotą tą opaskę jako very famous baba. <laughs> No, już to widzę. Dobra. Tutaj kury, to nie jest ważne. Tutaj kości jakieś do grania. To są jakieś tam, wiecie, pierdoletki. Aparatu. Powinno być razem z rzeczami do aparatu. To jest dobry pomysł, żeby to sobie połączyć. Ja nie mogę trzymać wszystkiego. O, to jest teczka. Z czym to jest teczka? To jest bardzo ważne. O, słuchajcie, to jest teczka z moimi zadaniami na studiach. Bo ja byłam na studiach i na moich studiach kazali mi świadectwo pracy. Na moich studiach kazali mi, słuchajcie, ym, szkicować rzeczy. A z racji, że ja byłam rebel, to ja powiedziałam, że będę szkicować tylko grzyby. To jest szkic grzybów, który wykonałam w trzynaście i pół minuty na zaliczenie. Dostałam z niego pałę. W sensie nie zaliczyli mi tego. Rzuciłam te studia, ale rysowałam grzyby. Całkiem ładne, tak bym powiedziała. Ja bym była dobrą mykolożką. Dlaczego ja w życiu nie poszłam na mykologię? Nie wiem. Ale kiedyś mnie pasjonowały grzyby. W sensie, wiecie, chodziłam sobie po lesie i miałam takie, ale maślak. dziesięć złotych! A? Zgadza się hajs. Mazaki. A to jest fancy jakiś taki. To chyba nie mój. Na pewno nie mój. Hihi. Dobra, będziemy udawać, że to mój. Zgodzę, że to jest mojego współlokatora. Myśmy sobie tak wszystkie rzeczy w ogóle pomieszali. To jest, wiecie, crazy. No bo wiecie, no mieszkamy razem. Jak się ma syf, to się go wkłada do jednej szuflady i się zapomina. Taśma klejąca, a tu mam Do not shop. To jest puste. Spakuję to wszystko. Jeżeli będzie się coś jeszcze ciekawego działo, to dam Wam znać, ale wątpię, że będzie. Myślę, że po prostu sobie do tej szesnastej przeciulam, ponieważ została mi godzina. Przepakuję to wszystko i jak skończę pakować, to lecę prosto na wykład. Mm. Ogromny buziak dla Was. Dziękuję, że tutaj jesteście, że sobie tego słuchacie, bo to bardzo miłe z Waszej strony. Możecie się pochwalić, co najdziwniejszego yy, znaleźliście u siebie w domu. O. Big buziak i co? I widujemy się codziennie na live'ach, więc widzimy się wszyscy jutro. Pa!